W ogóle związałam sobie włosy klamrą i zostawiłam takie bzium-bziumy i uważam, że to spoko wygląda. Wyglądam jak taka fajna ciotka. <laughs> Fajna ciotka MyHairTip. Hello! Cześć wszystkim, z tej strony MyHairTip i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, przedstawię Wam moje ulubione odżywki emolientowe wygładzające z Rossmanna. Będzie to różny przedział cenowy i dla różnych porowatości, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Nie przedłużam i zaczynamy. Teraz pokażę Wam odżywkę, która jest ultra, ultra wygładzająca i dociążająca. E, niskoporom raczej aż tak nie polecam, bo naprawdę jest hardkorowa. Bardziej tutaj bym się kierowała do średnioporów albo wysokoporów, które potrzebują wygładzenia, zniwelowania puchu i tak dalej. To emolientowa róża od Anwen. Tak jak wspomniałam wcześniej, ultra, ultra mocno wygładza te włosy. Zapach to tak jak w sumie widać po opakowaniu e, i po nazwie, to jest róża. Generalnie konsystencja jest naprawdę bardzo taka kremowa, ale przyjemna. Ładnie pachnie, chociaż powiem Wam, że wydaje mi się, że ten zapach nie będzie dla każdego. Jest dosyć mocny, taki, yy, taki mocno różany zapach, więc no jest mocno, ale mi się na przykład podoba. Teraz czym mam to zmyć? Ta odżywka też jest super wydajna, bo przez to, że ta konsystencja jest taka, wiecie, gęstsza, bardziej kremowa, nie trzeba tej odżywki dawać dużo. No i u mnie generalnie jest wydajna też z tego względu, że aż tak często nie używam emolientów, więc emolientową różę bardziej polecam do włosów wysokoporowatych, średnioporowatych. Ta odżywka ma dwieście mililitrów i kosztuje trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć w Rossmannie. Kolejna odżywka wygładzająca, chociaż tutaj już bardziej maska, ale ja za bardzo na to aż tak nie zwracam uwagi, to Isana i to jest najtańsza moja propozycja, chociaż ona jest na jedno, maksymalnie dwa użycia, kosztuje trzy sześćdziesiąt dziewięć w Rossmannie. I tak, to co jest w niej super fajne, to to, że ona jest idealna na podróż. Po prostu wiecie, bierzemy sobie jedną piramidkę, wiemy, że ona nam starczy na jeden raz lub dwa razy, no i super sprawa. I kolejna ważna dla mnie sprawa to to, że trzyma się ją minutę, tylko minutę i dla mnie efekt jest po prostu powalający. Ta maska super sprawdzi się na każdej porowatości z tego względu, że nie zawiera gliceryny, jest czysto emolientowa, więc wiecie, to, to będzie po prostu bajeczka. Ja o niej już mówiłam więcej na Instagramie, także jeśli chcecie zobaczyć, to serdecznie Was zapraszam. Ale jeszcze zrobiłam dla niej osobny filmik, także tutaj gdzieś też Wam podlinkuję. Generalnie wszystkie produkty znajdziecie link w opisie, także też Was tam zapraszam. Powiem Wam jeszcze, że jest to maska i uważam, że pierwsza, która daje mi taki świetny efekt w tak krótkim czasie, bo nakładam ją na minutkę E, dosłownie tylko, wiecie, nakładam, wczesuję i praktycznie już zmywam. Nie zawiera silikonów i to, co jest fajne, że za każdym razem mam gwarantowany good hair day. E, nie są te włosy przeciążone, a mam włosy niskoporowate i z tego, co widziałam, i na średnio, i na wysokoporach jest po prostu fenomenalna. Niestety aktualnie jest tylko w takich wersjach, nie wiem w sumie, czy wcześniej były jakieś inne, ale póki co po prostu nie ma pełnowymiarowego opakowania produktu, więc póki co mamy takie piramidy. Aha, no i uprzedzam pytania, znajdziecie je e, tam, gdzie są wszystkie miniaturki, czyli e, wszystkie te podróżnicze i tak dalej, to tam gdzieś tam ona będzie sobie leżała i czekała na Was. Ale bardzo możliwe, że będzie Wam ciężko ogólnie tą miniaturkę znaleźć, bo w momencie jak ją poleciłam, to zaczęły <laughs> pisać do mnie nawet ekspedientki z Rossmanna, mówiąc, że ja to mam jakiś po prostu dar przekonywania i dziewczyny po prostu wykupują masowo te maski, więc stwierdziłam, że daję tutaj takiego bonusa i ostatnio odkryłam też świetną perełkę, tanią, tu już pełnowymiarowy produkt, to Isana pomarańczowa. Ta odżywka również jest taka, wiecie, kremowa, gęsta, to jest czysto emolientowa odżywka, nie zawiera żadnych silikonów i uważam, że super sprawdzi się na każdej porowatości, moich włosów nie przeciąża. Z tego co wiem, to na wysokoporach może nie być jakiegoś super efektu wow, ale wtedy bardziej skupiłabym się na tym, żeby dłużej na przykład ją podtrzymać, bo wiecie, czasami gdzieś tam możemy popełnić jakiś błąd, więc nie do końca to może być spowodowane po prostu odżywką. I dodatkowo fajną opcją jest wczesać, to jeszcze bardziej je wygładzi i dociąży. Ta odżywka ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów, jest ultra wydajna, pachnie pomarańczą, ale e, tak bardziej, nie wiem, jak taka herbatka z plasterkiem <laughs> pomarańczy. Kosztuje dziesięć czterdzieści dziewięć, dostaniecie ją tylko i wyłącznie w Rossmannie. I ta odżywka też właśnie ma taką, yy, powiem Wam, że aż czasami ciężko jest wycisnąć z niej produkt, bo konsystencja jest naprawdę gęsta, no możecie tutaj zobaczyć, że nic mi tutaj, wiecie, nie spłynie. Jest gęsta, więc jest treściwa, jest taka ultra kremowa, ogólnie skład też jest dosyć taki prosty. I już ostatnia moja polecajka to odżywka emolientowa z OnlyBio. Na moich niskoporowatych włosach nie przeciąża ich, prędzej tutaj byłaby skłonna róża je przeciążyć, ale wiecie, ta odżywka jest bardziej przeznaczona do włosów wysokoporowatych, no a ja mam włosy niskoporowate, więc można się tego spodziewać, dlatego różę na przykład w moim przypadku trzymam krócej. Taką odżywkę, ona jest akurat do każdej porowatości, przynajmniej tak mówi producent. E, tutaj jeszcze mam inną odżywkę. E, trzymam sobie też ją mniej więcej tak e, pięć, maksymalnie trzydzieści minut. E, tą różę na przykład, która jest ultra wygładzająca, trzymam krócej, ale wiecie, generalnie moje włosy za bardzo aż tak emolientów nie lubią, więc muszę po prostu uważać w tym wszystkim. Tu ogólnie jeśli chodzi o konsystencję, jest ona, mam wrażenie, że najlżejsza, nie wiem jak to za bardzo powiedzieć, jest kremowa, ale mam wrażenie, że jest po prostu najlżejsza, najmniej taka zbita, <laughs> gęsta po prostu. E, jeśli chodzi o zapach, to jest to takie Mm, taki słodki, przyjemny ogólnie zapach, mi się bardzo podoba. Taki cukierkowy jakby, czy jakiś taki, hmm, zobaczymy jak mówi producent, bo w sumie ja to czasami wiecie. Kuszący zapach soczystego mango. Aha, no nie wiem, w każdym razie pachnie ładnie ogólnie, yy, tak słodko, mi się podoba. Chociaż ja też nie jestem aż taka wybredna <laughs> jeśli chodzi o zapachy. Więc ta odżywka powinna sprawdzić się na każdej porowatości. Na moich niskoporowatych włosach ich nie przeciąża. I to też niezależnie jak długo ją trzymam, więc to jest ogólnie mega fajne. Uważam, że jest mniej wydajna z tego względu, że daje jej ogólnie trochę więcej niż pozostałą resztę, pozostałą bandę. Tamte są o wiele bardziej kremowe. Ta jest jakby taka... Również jest kremowa, ale nie jest tak gęsta, nie jest tak treściwa, nie jest tak zbita i tak dalej, więc szybciej generalnie ją zużywam. Ta odżywka kosztuje dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, często też ogólnie jest na promocji, więc można złapać ją jeszcze taniej. Dostaniecie ją w Rossmannie i chyba tylko w Rossmannie ogólnie. I ma, czekajcie, dwieście mililitrów. A tutaj Wam nie powiedziałam, ale piramidka ma dwadzieścia pięć mililitrów i na moich włosach e, mogłabym ją dać na dwa razy. Wiecie, mam metrowe włosy, więc, więc myślę, że na włosach krótszych zdecydowanie starczy na dwa razy. Generalnie jeśli chodzi o maski i odżywki emolientowe, stosujemy je wtedy, kiedy mamy problem na przykład z puszeniem się włosów, kiedy chcemy te włosy wygładzić, dociążyć i stworzyć taki efekt prostych włosów bez prostownicy. Oczywiście tutaj ważne są, e, ważny jest dobry wybór tych produktów, e, trzymanie i stylizacja włosów, ale wszystko jesteśmy w stanie osiągnąć. Więc wszystkie te odżywki, które Wam tutaj pokazałam, zdecydowanie możecie nakładać jako na przykład drugie O, albo po prostu jako zwykła odżywka emolientowa. E, nawet bym się pokusiła po prostu jako B S, czyli wiecie, dajemy sobie troszeczkę na rękę i nakładamy na mokre, ociekające włosy, czyli taka odżywka bez spłukiwania. Albo możemy takiej odżywki użyć do emulgowania oleju i jak najbardziej jest to super. Także, także to są moje zdecydowanie ulubione, więc tak, dajcie mi znać w komentarzu, czy którejś z nich kojarzycie, jeśli tak, to którą i jak Wam się sprawdza, a może macie jeszcze inną, więc yy, dajcie znać. Chętnie przetestuję. Dajcie znać, co myślicie o ciotce z Ameryki <laughs> z tymi biumbiami. <laughs> Czy fajnie, czy nie. W ogóle mega polecajka tej klamry, nie wiem, czy ją tak widać, ale to jest klamra, którą kupiłam w Hebe. Jest przepiękna, bo ma taki piękny różowy kolor i super, superancko wręcz trzyma włosy, więc bardzo polecam, bo kosztowała na promocji osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, więc są jeszcze inne kolory, więc się zastanawiam. <laughs> Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że do zobaczenia. Pa! Do widzenia. <laughs>